Cześć, witajcie. Jakiś czas temu przygotowałem dla Was recenzję moim zdaniem jednej z ciekawszych klawiatur, jakie można kupić na rynku w rozmiarze TKL do 250 zł, czyli Genesis Thor 303 TKL. Ta klawiatura była na switchach Outemu Red. Natomiast teraz odezwał się do mnie producent i przysłał mi na testy nowy produkt. Nie do końca nowy, bo zmienił tylko switche, albo aż switche, mianowicie Genesis Thor 303 na przełącznikach Outemu Peach Silence. Zapraszam Was więc na recenzję, a dokładnie rzecz biorąc takie bardziej porównanie tej klawiatury do jej starszego brata i dzięki temu materiałowi będziecie mogli zdecydować, które switche bardziej przypadną Wam do gustu. Tak więc zaczynamy! Nie będę w tym materiale robił takiej typowej, pełnej recenzji, bo tak na dobrą sprawę poza samymi switchami niczym innym te klawiatury się nie różnią. Podświetlenie, soft, wielkość, keycapy czy sama budowa klawiatury jest dokładnie taka sama. Dlatego odsyłam Was do recenzji, która się pojawi właśnie tutaj oraz macie link do niej też w opisie. Tam możecie obejrzeć jeszcze raz recenzję Thora 303 TKL na Outemu Red, natomiast dzisiaj skupimy się na różnicach, jakie dzielą Outemu Red od Outemu Peach Silence oraz czym się charakteryzują te switche oraz dla kogo są. Ale zanim moja opinia oraz testy, to przyjrzyjmy się kilku bardzo istotnym faktom, które towarzyszą właśnie tym switchom. Genesis Thor 303 TKL Silent Switch to nowość z marki Genesis, a zarazem ewolucja, moim zdaniem, świetnej klawiatury Thor 303 TKL. Bohater dzisiejszego odcinka różni się od swoich starszych braci oczywiście tylko switchami, natomiast moim zdaniem jest to kolosalna różnica. No ale przytaczając kilka suchych faktów, to dzisiaj omawiana klawiatura oparta jest na przełącznikach Outemu Peach Silent z żywotnością 50 milionów kliknięć oraz progiem aktywacji na poziomie 40 gram. Dodatkowo same switche posiadają hot swap, dzięki czemu łatwo je będzie wymienić na inne, bądź gdy jakiś jeden nam by się zepsuł. Klawiatura posiada podświetlenie RGB, którym to możemy zarządzać poprzez skróty klawiszowe, jak i dedykowany soft. W klawiaturze zamontowany jest na stałe przewód o długości 180 cm w bardzo przyjemnym oplocie. No dobra, tak więc chyba przyszła teraz ta chwila, na którą wszyscy czekali. Sami sprawdźcie, jak wypadają switche Silent oraz porównam je dla Was pod kątem czysto i wyłącznie dźwiękowym do switchy Red.
Tak więc przyszła chyba ta chwila, abym podzielił się z Wami moją opinią oraz odczuciem na temat właśnie tych Switchy Silent. I szczerze powiedziawszy, na początku byłem nimi zachwycony, jak zobaczyłem na pudełku. Z tego tytułu, że Switche Silent to jest coś, co jednak bardzo rzadko się spotyka. Z reguły klawiatury mechaniczne są po prostu głośne. Tutaj Switche Silent pod kątem tym, do czego zostały stworzone, czyli ciszy, wypadają rewelacyjnie. Ale jak z jakością, jak z tym innym odczuciem, takim feelingiem bezpośrednim podczas użytkowania właśnie tej klawiatury. Tutaj szczerze powiedziawszy, może to być kwestia oczywiście tego, że jestem przyzwyczajony do takich klasycznych switchy, natomiast szczerze powiedziawszy jest delikatnie inaczej niż w przypadku klasycznych switchy. Mam tu na myśli to, że owszem, też jest ta liniowość, nie ma czegoś takiego, że wyczuwam ten skok, tak jak w przypadku na przykład switchy od Razera. Tutaj na Outemu, czy to Red, czy to na Silent nie było właśnie takiego charakterystycznego skoku, jak to na innych switchach, natomiast mam wrażenie, że jednak siła aktywacji samego klawisza, tak subiektywnie patrząc, jest minimalnie większa i gdzieś ta precyzja troszeczkę znika w pisaniu chociażby na tej klawiaturze. Może też kwestia przyzwyczajenia, natomiast takie pierwsze odczucia są moje właśnie w ten sposób, że ta precyzja pisania na klawiaturze jest troszeczkę gorsza, nie jest zła, ale jest troszeczkę gorsza niż w porównaniu do Outemu Red. Natomiast jeżeli chodzi o taki typowy czas reakcji, czy samą responsywność klawiatury, to tutaj nie zauważam praktycznie żadnej różnicy względem klasycznych, że tak powiem, switchy Outemu Red, co jest na pewno pozytywnym aspektem. Natomiast przejdźmy teraz jeszcze na chwilę do jednej bardzo kluczowej kwestii, czyli do tego, jak się ta klawiatura spisywała w tym, do czego została stworzona, czyli w graniu. No i tutaj Wam znowu powiem szczerze, po prostu to jest nie dla mnie produkt. Spisywała się ta klawiatura tak czy siak bardzo dobrze, tak samo jak poprzedni Thor 303 TKL. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych klawiatur właśnie do grania w formie TKL w kwocie do 250 zł. Tylko tyle, że tutaj wychodzą te wnioski, które wcześniej już wysułem. Nie do końca jest ta precyzja aż tak dobra jak na zwykłym Thorze 303 na switchach Outemu Red. Drugą kwestią na pewno będzie to, że jeżeli gramy na przykład na słuchawkach, to dla nas jest to obojętne, jak głośno jest to klawiatura. Tak, wiem, nie każdy w okolicy Twojego stanowiska komputerowego chce słyszeć Twoje switche. Jasne, zgadzam się z tym w pełni, ale z drugiej strony stricte dla gracza chyba najistotniejsze będzie to, żeby grało mu się jak najwygodniej na klawiaturze oraz miał jak najlepsze osiągi albo mógł uzyskać jak najlepsze osiągi w grach komputerowych. W tym materiale chciałem się skupić głównie na tym, żeby przedstawić Wam alternatywną wersję Thora 303 TKL na switchach Outemu właśnie Silent. I myślę, że to jest bardzo udany produkt i trafi do wielu, wielu odbiorców, natomiast do kogo stricte skierowany jest właśnie ten produkt? Moim zdaniem dla osób, które muszą albo nie mają wyjścia i właśnie grają na swoim stanowisku komputerowym, które jest załóżmy w sypialni, w salonie, jest w miejscu, gdzie wymagana jest cisza. No i doskonale sobie, myślę, zdajemy sprawę, że klawiatura nie należy do tych najcichszych elementów swojego zestawu komputerowego, tym bardziej jak grasz w dynamiczne gry e-sportowe, jakieś FPS-y i tak dalej. Wtedy właśnie ten Outemu Silent nada się idealnie, bo naprawdę byłem w ciężkim szoku, jak ciche były te switche. Zdecydowanie były to najcichsze switche, jakie kiedykolwiek miałem okazję słyszeć w swoim życiu. Natomiast myślę, że dla wszystkich tych, którzy mogą sobie pozwolić na hałas, ale nie jakiś przesadnie mocny, bo Outemu Red nie są tak czy siak bardzo głośnymi switchami, chociażby w porównaniu do moich switchy z Razera, które są piekielnie głośne, to szczerze powiedziawszy, ja osobiście wybieram po prostu Outemu Red za minimalnie lepszą precyzję. Natomiast dla kogoś, kto szuka ciszy, myślę, że to będzie genialny produkt i wybór. Moi drodzy, tak czy siak zachęcam Was do sprawdzenia opisu, bo tam macie chociażby link do dzisiaj omawianego bohatera odcinka. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, będzie mi niezmiernie miło, jak zostawisz motywującą łapę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwonkiem powiadomień, co by nie ominęły Cię kolejne filmy właśnie na moim kanale. Ja wam gorąco dziękuję za uwagę, zajrzyj tradycyjnie do opisu oraz pochwal się w komentarzu swoją opinią na temat właśnie dzisiaj omawianego produktu. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.